Cześć w kolejnym moim filmie. Dzisiaj akcja sadzenia takiego oto cuda, które kupiłem okazyjnie dzisiaj zupełnie przez przypadek na wyprzedaży w jednym z budomarketów. Zaraz Wam pokażę to cudo. Na początek Wam pokażę, gdzie będzie umiejscowione. Wywaliłem tutaj taką brzoskwinkę, która mi już od paru lat nie owocowała i stwierdziłem, że tu będzie dobre miejsce dla tego pięknego egzotyka, którego Wam zaraz pokażę. A oto i on, a właściwie ona. Karłatka. Chamaerops humilis, niski. Karłatka niska. Zobaczcie, jaka wielka. Ma tych pni kilka. A najfajniejsze jest to, że zobaczcie, ma owoce. Spore pniaki, trzy spore pnie, czwarty trochę mniejszy. Natomiast na bokach już jest mnóstwo młodych odrostów. Także fajny egzemplarz. I uwaga, zdradzę Wam cenę. dwieście pięćdziesiąt złotych. Myślę, że warto. Zobaczcie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć nowych liści z jednego pnia gotowych do rozwinięcia. W mniejszym dwa kolejne się szykują. W tym dwa. Także piękny, żywy egzemplarz. Dobra. Przygotowujemy mu dziurę. A pokażę Wam jeszcze, jaką mieszankę tu mu przygotowałem. Ziemia z worka lekka, trochę żwiru dla przepuszczalności, perlit, wiórki kokosowe i oczywiście yy, nawóz w granulkach. I teraz to wszystko zrobimy kociołek Asterixa. I damy jeszcze oczywiście na dół, na spód tej dziury spory drenaż. No dobra, ja sobie tu mieszam, widzimy się za chwilę.
No dobra. Na spód poszedł oczywiście spory drenaż z kamieni. Nie wiem właśnie, czy kurde za dużo nie wsypałem tych kamieni. No ta donica jest dosyć wysoka. Zaraz się przekonamy, kurczę. No i ziemia już przygotowana. Także teraz będziemy jego mościa wyjmować z tej donicy, w której go kupiliśmy. No, dziura okazało się, że jest akurat. Także nie będę wybierał tych kamyczków. Wyjmujemy go z donicy w takim razie. No dobra, po wyjęciu z tej donicy produkcyjnej okazało się, że był już raz przesadzany. Wysypała się warstwa czarnej ziemi, natomiast tutaj jest ta, w której rósł od początku, ale powiem Wam, że jest mnóstwo ładnych korzonków, zdrowych, także będzie rósł. Dobra, usadowię go tu w tej dziurze i pokażę Wam zaraz efekt finalny. No dobra, dziad w gruncie. Powiem Wam, że trochę mnie pokuł. Żałuję, że rękawiczek nie założyłem. Dobra, przysypiemy go jeszcze kamieniem. Tak nie za mocno, żeby miał szansę puszczać nowe odrosty. I już zostanie sobie tutaj z nami na stałe. Będzie mu tu dobrze. Tu ma do towarzystwa w Waszyngtonie Basioka. A może w przyszłości jeszcze tutaj obok coś trafi do niego. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.